Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej, a dzisiaj pogadamy sobie o pochodzeniu w Baldur's Gate 3, ale także o ogólnym tworzeniu postaci, ale przede wszystkim o biegłościach. Czym jest pochodzenie w systemie Dungeons and Dragons 5.0? Najkrócej można powiedzieć, że jest to uzupełnienie fabularne postaci, którą przyjdzie nam grać. Tak samo jest w Baldur's Gate, gdyż prócz otrzymanych biegłości z pochodzenia, w różnych rozmowach będziemy mogli wybrać dodatkową opcję dialogową z racji naszego pochodzenia, jeśli dana rozmowa ma z nim związek. Ja akurat odkryłem to podczas rozmowy z Astariem, gdy ten wspomniał, iż jest wędrującym z wrot Baldura, mogłem wtrącić, iż znam te okolice z racji tego, że byłem pogranicznikiem. Jest to bardzo ciekawy smaczek dodający ciekawych rozwiązań fabularnych, ale też bardzo ciekawe rozwiązanie pod względem właśnie otrzymywanych biegłości do umiejętności. I tak, z pochodzenia będziemy mogli być akolitą, mając biegłość w intuicji i religii, szarlatanem, mając biegłość w zwinnych dłoniach i oszustwie, przestępcą, gdzie będziemy mogli mieć biegłość w oszustwie i skradaniu się, artystą to akrobatyka i występy, bohater ludu natomiast opieka nad zwierzętami i przetrwanie, rzemieślnik gildii, intuicja i perswazja, szlachcic, historia i perswazja, pustelnik, medycyna i religia, pogranicznik, atletyka i przetrwanie, mędrzec, wiedza tajemna i historia, marynarz, atletyka i percepcja, żołnierz, atletyka i zastraszanie, ulicznik, zwinne dłonie i skradanie się. Ale moment, moment, Reju, o co z tym wszystkim chodzi? O jakie biegłości, jakie umiejętności? No dobra. Przejdźmy tym samym do końca, tak od razu. Mając biegłość w jakiejś umiejętności, otrzymujemy premię do rzutów kością opartą o daną umiejętność. Premia ta jest uzależniona od poziomu naszej postaci. I wygląda to mianowicie w ten sposób. Od pierwszego do czwartego poziomu wynosi ona plus 2, od piątego do ósmego plus 3, od dziewiątego do 12 plus 4, od 13 do 16 plus 5 i od 17 do 20 plus 6. Co prawda, jak na razie możemy zdobyć maksymalnie czwarty poziom postaci, ale jak gra wyjdzie w pełnej wersji, będziemy mogli zdobyć maksymalnie 10. poziom. Przynajmniej tak na razie mówią twórcy, bo może się jeszcze coś zmienić. Chciałem Wam jednak zwrócić na jedną rzecz uwagę.
Mianowicie, jeśli na przykład weźmiemy sobie ulicznika, który ma biegłość w zwinnych dłoniach i w skradaniu się, a z rasy wybierzemy sobie niziołka, który także ma biegłość w skradaniu się, to tak naprawdę te cechy nam się nie sumują. I tak będziemy mieli biegłość w skradaniu się i otrzymamy do niej premię z biegłości plus 2, a nie tak jakby można by myśleć w tym momencie plus 4. Dlatego właśnie polecam zastanowić się nad wyborem tego pochodzenia, także pod względem rasy, aby niektóre biegłości nam się nie nakładały, bo po prostu szkoda, aby te biegłości się nakładały, kiedy nic nam one nie dają. Kwestia biegłości tak samo wygląda, jeśli chodzi o bronię i pancerze. Ale przejdźmy teraz już do tworzenia postaci. Tak jak wspomniałem, pierwszą rzeczą, którą wybieramy, jest właśnie pochodzenie. Później wybieramy natomiast rasę. O rasach będę osobno opowiadał, o każdej z ras i każdych podras w osobnych odcinkach. Aczkolwiek jeśli na przykład wybieramy, powiedzmy właśnie elfa, tutaj możemy właśnie sobie kliknąć dostosuj i możemy wybrać jeden z kilku zaklęć dodatkowych, które nam z racji rasy przysługuje. Nie będę się szczególnie zagłębiał, słuchajcie, w opisy tych zaklęć, gdyż one moim zdaniem są proste i jednoznaczne. Jedyną ciekawostką jest taką, że właśnie jak widzimy tutaj podpis pod nimi, jest akcja dodatkowa, a w normalnych sytuacjach jest to akcja. Akcja dodatkowa różni się tym od akcji, że prócz właśnie akcji możemy wykorzystać akcję dodatkową. Akcją dodatkową właśnie może być rzucenie tego typu czaru albo na przykład miksturki leczącej. Tak jak widzicie, klikając sobie tutaj wybieramy naszą podrasę, którą chcemy zagrać. Tutaj się zmieniają cechy podrasy, natomiast cechy rasy pozostają takie same. Gdy już wybraliśmy swoją rasę, możemy w tym momencie przejść do wyglądu. Może powinno być to na samym końcu umieszczone, ale ja nie jestem twórcą gry. Możemy tutaj sobie wybrać kilkanaście fajnych bród. Co prawda krasnolud bez brody wygląda trochę dziwnie, ale ważniejszą jest rzeczą to, że na przykład możemy sobie tutaj zaznaczyć wszystkie kolory oczu i w tym momencie nasza postać może mieć, jak widzicie, demoniczne purpurowe oczy. Chyba demoniczna czerwień wygląda moim zdaniem najlepiej. Oprócz tego, iż możemy wybrać sobie, jak ma wyglądać twarz naszej postaci, możemy oprócz tego, że wybieramy sobie kolor skóry, a właściwie bardziej cery, kolor oczu, też także kolory skóry można sobie rozwinąć i dodać jakieś dziwne odcienie. Mamy także bardzo dużo fryzur, tak samo jak i bród, ale mamy też coś takiego jak tatuaże.
Niestety gama kolorów tatuaży jest dość uboga, aczkolwiek i tak widać między nimi ciekawe różnice. Możemy także dołożyć sobie makijaż. Gdy już mamy gotowy wygląd postaci, przechodzimy do klasy. O każdej z klas będę mówił w osobnym odcinku, tak samo zresztą jak o rasach. Ale mówiąc tak ogólnikowo, możemy na przykład przy kleryku zmienić sobie coś takiego, jak tu się nazywa podklasa, tak naprawdę są to domeny. Więc mamy trzy domeny, domena oszustwa, życia i światła. Mamy także bóstwa i w zależności od tego, które wybierzemy, tak samo jak w przypadku pochodzenia, będziemy mieli możliwość w trakcie niektórych rozmów wtrącić coś na przykład na temat tego bóstwa. Dlatego warto sobie przeczytać, czym zajmują się dane bóstwa i komu właściwie my jako klerycy będziemy służyć. W przypadku wojownika tu nie mamy zbytnio wielu wyborów. W przypadku łowcy już tych wyborów parę jest i też radzę sobie tutaj poprzeglądać, które rzeczy co nam dają. Oczywiście klasy także dają nam biegłości w różnych właśnie na przykład rzutach obronnych na siłę, ale przede wszystkim w broni, w tarczach i w pancerzach. W przypadku klas czarujących, tak jak na przykład właśnie kleryk, czarownik i mag, mamy także dostęp do zaklęć. Na początku to są sztuczki, później to są czary. Sztuczki od czarów różnią się tym, że sztuczek możemy używać właściwie nieograniczoną ilość. Natomiast, żeby użyć czaru, będziemy musieli zużyć komórkę czaru. Na każdym poziomie będziemy dostawać, w zależności od jeszcze rasy, którą dostaniemy, dodatkowo przynajmniej jedną komórkę czaru na poziom. Coś, o czym nie będę już później mówił, ale co jest dosyć ważne, to jest właśnie na przykład liczba ta, która się znajduje przy opisie tego czaru. W tym przypadku jest to dziesiątka. Co to oznacza? Oznacza to to, że zauroczona osoba, jeśli nam się uda kogoś zauroczyć, będzie zauroczona przez 10 tur. Niektóre z czarów nie mają takiej liczby. Dlaczego? Dlatego, że są to po prostu zaklęcia, które działają od razu, natychmiast zadają obrażenia i tyle. Jeśli na przykład w opisie czaru pisze, że zadają one dodatkowe obrażenia co turę, to także będzie to wyszczególnione. Ale na przykład tak jak w Wiedźmowym Pocisku, także widzimy dwójkę. To znaczy, że przez dwie tury te ładunki będą dalej razić przeciwnika. Mamy też także zaklęcia na przykład jak właśnie ochrona przed dobrem i złem, gdzie tutaj widzimy, jak się dobrze przyjrzymy, że ta liczba wynosi -1 i nie oznacza to, że zaklęcie te będzie działało -1 turę.
Natomiast znaczy to tylko tyle, że będzie ono działać aż do długiego odpoczynku. W przypadku maga tutaj też trzeba sobie to rozgraniczyć, gdyż mamy czary, które są nam znane, ale są też czary, które my sobie przygotowujemy. No, przejdźmy w takim wypadku do umiejętności. Tutaj, w zależności od tego, jaką klasę wybraliśmy, mamy też dostęp do dodatkowych umiejętności z biegłości. Prócz tych, które dostaliśmy z racji rasy i tych, które dostaliśmy z racji pochodzenia. I tutaj możemy na przykład zmienić swój wybór. Na przykład odklikujemy sobie wiedzę tajemną i historię i dodajemy sobie śledztwo i medycynę. W zakładce cechy wybieramy, jakie atrybuty chcemy mieć na jakim poziomie. Podpowiem tylko tyle, że liczą się liczby parzyste. Dlatego jeśli mamy 16, modyfikator do tego jest plus 3. Co oznacza ten modyfikator? Modyfikator plus 2 dodaje nam do wiedzy tajemnej w tym wypadku, gdyż jest ona z inteligencji, czyli do wszystkich rzutów z wiedzy tajemnej plus 2. Jeśli mamy w takim wypadku jeszcze biegłość w śledztwach, oprócz tego modyfikatoru z inteligencji, dodatkowo jest premia z biegłości plus 2. Oczywiście, jeśli nie chcecie sami dobierać tych punktów do atrybutów, możecie zdać się na grę i użyć tego przycisku użyj zalecanych. W tym momencie gra automatycznie nam wybiera, dodaje punkty tych, które są nam potrzebne. Czyli na przykład mag, którego jest główną cechą jest inteligencja, będzie miał maksymalną inteligencję, ale także zręczność z racji tego, iż magowie nie chodzą w pancerzach, dlatego jest nam potrzebna wyższa klasa pancerza. A na przykład siła będzie nam niepotrzebna, dlatego będziemy mogli się bez niej właściwie obejść. Kolejną rzeczą, którą pewnie już niektórzy zauważyli, jest możliwość określenia tego, o kim śnimy, kto nas pociąga. I tutaj też Wam polecam zatrzymać się na chwilę i stworzyć tę postać. Co prawda jest tu tylko do wyboru wygląd, ale możemy zrobić albo kogoś śmiesznego, albo na przykład będąc elfem będziemy śnili o krasnoludzie. Ciekawostką jest to, że grając mężczyzną możemy także wybrać, że będziemy śnili o mężczyźnie. I nie chcąc Wam zdradzając specjalnie fabuły, mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że tak, ta postać, którą tutaj stworzycie, także się pojawi. No słuchajcie, z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że w miarę przystępnie opisałem kwestię tworzenia tych postaci, tak po prostu ogólnikowo. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na szlaku. Trzymajcie się. Heja.